Hejka kochani, z tej strony Cavorka. Chciałam was tak po prostu bardzo przeprosić. No za to, że nie nagrywałam aż 2 miesiące, wiem, to jest pewien długi okres, ale chciałam was bardzo za to przeprosić. No bo wiecie, szkoła, jeszcze się przeprowadzałam. Tak, jestem już w moim nowym domu, w moim nowym pokoju. I chciałam was za to bardzo przeprosić, a tak na przeprosiny chciałam wam nagrać odcinek z moją twarzą, żebyście mnie po prostu już widzieli. A jak już mówię o odcinku, to ten odcinek jest po prostu test słodyczy. Tak, test słodyczy. Test słodyczy amerykańskich. Więc mam tutaj 3 słodycze. Mogę powiedzieć, że to jest jeden słodycz, ale 2 picia. Więc zaczynajmy. Od razu mówię, że mam jedno picie, które już sobie otworzyłam, bo było mi strasznie ciężko i myślałam, że po prostu film będzie tak długo trwał. Znowu to jakbym to po prostu ucięła, to i tak będzie to takie sobie. Więc to po prostu sobie jedno picie otworzyłam już przed tym filmikiem. Przejdźmy do picia, a to pierwszym piciem jest to picie Hortex. Znalazłam, bo jak był Lidl amerykański w ten tydzień amerykański, to właśnie znalazłam te 3 oto słodycze. 2 picia, jeden słodycz. Znaczy było więcej słodyczy, tylko po prostu sobie to wzięłam. A więcej słodyczy mam na inny odcinek. Więc picie Hortex, czekajcie, i już wam mówię, tak to jest jak zwykły Hortex. Na pewno ci inaczej to czyta po angielsku, ale jakbym ja to powiedziała, to jest takie witaminka, tak jest napisane. I już widać po etykiecie, że jest tutaj malina, marchew i jabłko. I ma taki zwykły ten. Oczywiście moja mama musiała się napić, ale ja jeszcze w ogóle tego nie piłam i troszkę sobie wstrząsnę. I spróbujemy. Oczywiście od razu wam mówię, będę oceniać w skali od 1 do 10. Więc zaczynajmy. <laughs> Ale ładnie liście tutaj spadają. Nie wiem, jak ocenić. Powiem tak, że strasznie czuć i to strasznie czuć malinę. Jabłka w ogóle zero, nie czuć w ogóle jabłka. Bardzo dobre, bo ja lubię takie soki.
Ale co mogę więcej powiedzieć o tym soku? Jest dobry, ale jest strasznie słodki. Czuć bardzo dobrze malinę, troszkę marchew, no nie troszkę, ale czuć marchew. Jabłka w ogóle nie czułam w tym soku i daję tak w skali od 1 do 10, daję 8 na 10, bo jest słodkie i najbardziej czuć tylko malinę. Więc no. Więc kolejna rzecz. Tururu, dururu. Więc tak o tym pićku mówiłam. Z piękną słomeczką. Tak, kupiłam go w Lidlu. W Lidlu widziałam takie, tylko że czteropaki. Znaczy czteropaki. No po prostu w paczce były takie cztery, ale widziałam je w Polsce. Więc dlatego je kupiłam. Nie dostałam, co ja gadam. Ciocia mi przywiozła. No te wszystkie słodycze, o to chodzi. Mi przywiozła. Okej, więc widziałam je po prostu w Lidlu w Polsce, więc spróbujemy. Też nie wiem, co o tym soczku powiedzieć. Powiem tak, że jest po prostu smak taki sam jak w Polsce, tylko że po prostu ten smak pomarańczy jest strasznie, no nie strasznie, bardziej kwaśny. Więc tak powiem, no i jest po prostu bardziej kwaśny. Ale daję w skali od 1 do 10, daję 9, bo po prostu nie wiem czemu 9, ale troszkę bardziej kwaśny, ale po prostu ma taki sam smak. Kolejna słodycz. To jest pierniczek. Te oto pierniczki były w takim dużym, po prostu bardzo dużym. Teraz sobie tak przemyślę, bo ja chyba powiedziałam, że te słodycze są Lidl amerykański, tak? Ale później powiedziałam, że moja ciocia mi je przywiozła. Te drugie to jest prawdą, bo teraz sobie tak właśnie powiedziałam. Bo chodzi o to, że był Lidl amerykański, to chyba po prostu źle powiedziałam. Był Lidl amerykański, tydzień amerykański w Lidlu, więc poszłam i po prostu te słodycze były. Te picia po prostu na Lidlu amerykańskim. Więc po prostu chyba źle powiedziałam, więc przepraszam. No i właśnie takie, no to próbuję.
Dobra. O tym pierniczku powiem tak. Słodki, bardzo dobry. No, dwa po prostu słowa. Bardzo dobry i słodki. Jak zwykle słodycze słodkie. Więc tak mogę o tym powiedzieć i daję w skali od 1 do 10, daję 10 po prostu, bo jest pyszny. Więc tyle mogę powiedzieć o tym pierniku. Więc tak wyglądał dzisiejszy, kochani, odcinek. Jeszcze raz chciałam Was bardzo przeprosić. I myślę, że może dzisiaj jeszcze wam coś nagram. Więc tak wyglądał dzisiejszy test słodyczy, więc bye!